Miałem taką jedną sytuację, podróżny wsiadł do pociągu i oznajmił, że ma koronawirusa. Na pewno jesteśmy bardzo narażeni, ponieważ mamy bezpośredni kontakt z podróżnym i tego się głównie obawiamy, żeby nie przynieść tego do swojego domu. Nazywam się Szymon Dobrzyński, jestem kierownikiem pociągu. Bardzo lubię swoją pracę, ponieważ lubię kontakt z ludźmi. Jakbym nie lubił, to bym tutaj nie pracował. Według mnie kolej jest potrzebna w czasach pandemii, ponieważ ludzie muszą dostawać się jakoś do pracy.
Głównie dowozimy ludzi do pracy i na potrzeby tutaj mieszkańców województwa, jak i Łodzi na linii obwodowej, również w tej chwili do zakładów pracy.
Zostaliśmy wyposażeni w środki ochrony indywidualnej, czyli rękawiczki, maseczki, płyny do dezynfekcji, dezynfekujemy ręce, płyny również są w toaletach te dezynfekujące, dezynfekujemy terminale.
W okresie teraz pandemii, to przede wszystkim najwięcej skupiliśmy się nad wprowadzeniem zwiększenia intensywności wykonywanych czyszczeń. W tej chwili dezynfekcja odbywa się wszystkich elementów na składzie, które są narażone na kontakt z ludźmi, tak, z dłonią, czyli czyścimy wszystkie i dezynfekujemy wszystkie poręcze, uchwyty, przy siedzeniach podłokietniki, wszystkie przyciski na drzwiach, czyli trzeba wszystko posprzątać, zdezynfekować, przygotować go w odpowiedni sposób, żeby nasz pasażer mógł się czuć pewnie i bezpiecznie w tym pociągu.
Pracując na kolei, musimy być przygotowani na wszystko, na wszelkie właśnie takie sytuacje. To jesteśmy gotowi, tak? Wszyscy w pełnej gotowości jesteśmy, żeby to wszystko przebiegało tak, jak się należy.
Moja praca to jest służba. To nie jest zwykła praca, to jest służba. No i do tego, że tak powiem, zostaliśmy stworzeni, tak? Pociąg 11500 gotów do wjazdu.